Michalix, coś przyszło do nas.
Przyszło do mnie, a ty specjalnie z Legnicy przyjechałeś, żeby ją dostać parę swoich butków.
Dobra, ale to do nas. To jest twój rozmiar. Dobra.
To jest chwila prawdy i z tymi butami jest związana...
Piękna historia.
Piękna, to jest koszmar pod tytułem Poczta Polska.
<laughs> Te buty już były w Polsce.
Zamówione były w październiku 2016, nie wiem, kiedy widzicie tę recenzję, nie wiem, kiedy ją udostępnimy, ale...
W piździerniku. Za tydzień.
No, tak, od teraz, ale oni nie wiedzą, kiedy my to nagrywamy.
<laughs>
Dobra, jest 4 stycznia.
Dobra, mów dalej.
Tak czy inaczej, buty były zamówione w październiku. Na początku października złożyliśmy zamówienie na te oto cuzeńka. Co się okazało, pod koniec, w połowie listopada przyszły do Polski, nie dostałem awizo. Paczka nie została zostawiona ani u sąsiada, ani u ochroniarza, mimo że była opłacona. I wróciła, uwaga, do Norwegii.
<laughs>
I Tobias akurat wtedy wylatywał do Melbourne na F3 World Tour i nie był w stanie nam tej paczki odesłać. Dopiero teraz po nowym roku nareszcie dotarła.
Jej.
Więc...
Dziękujemy.
Mindfuck.
<laughs> Dobra, na 3. A tutaj bomba. Raz, dwa.
Pierwszy.
<laughs>
Dobra.
Dostaliśmy w zestawie sznurówki.
No jak większość osób chyba, które zamówiły to przedpremierowo, tak jakby.
Zrobiłem z nich recenzję. Tutaj macie link.
Tutaj będzie link właśnie do tej recenzji. To będzie króciutka recenzja, bo to tylko sznurówki, ale może ktoś się zainteresuje.
Może coś dadzą. For better fiction while performing tricks.
Co to jest? Beda Freak Friction? W Hile Performing Electrics.
Dostaliśmy buta do Noriklacza.
Nie. Dobra, to zostawiamy na razie, to są tylko sznurówki, recenzje, zobaczycie, jak już mówiliśmy, tutaj gdzieś na ekranie była. Jakby co, cofnijcie sobie film. Sznurówki odstawiamy na bok, nie wiem nawet, czy je będę zakładał na buty.
Dostaliśmy but do Noriklacza.
A dostaliśmy, to jest świetny, świetny taki drobiazg,
No? No ale co?
ale ogólnie wszystkie te szczegóły. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to oczywiście pudełko, które tak beznamiętnie żeśmy otworzyli, a wypadałoby się na tym skupić już na filmie.
Pełen profesjonalizm. <laughs> Sorry, ja miałem wygięty.
Oj, trzeba odesłać.
O.
Już na filmie, jak był reveal tych butów, mieliśmy okazję zobaczyć te wszystkie takie, nie wiem, to wygląda jak takie diamenty.
<laughs> Świeci się logo 4Freestyle.
Właśnie to co się to przypomina? Właśnie takie diamenty, nie?
No.
Takie bardzo, bardzo ciekawe logo, pasuje mi do zasłon. Nie wiem, czy widać.
<laughs> Widać.
Tak, pasuje mi do zasłon. Złote logo 4Freestyle, bardzo fajny design tego logo, bo to jest takie 4FX też tak, nie wiem.
Tak, wszystko w jednym.
Swagowe, no swagowe.
Znaczy w ogóle
Więc bardzo ładnie zapakowano obuwie.
jak mój wykładowca zobaczył mnie w koszulce 4Freestyle, to myślał, że mam swastykę na <laughs> sobie.
W sumie niewiele brakuje. Jakby pociągnąć każdy z nich i zakrzywić w Tak.
Ale dobra, zmieńmy temat.
Musiałoby być tak, tak i tak i byłoby pięknie.
W dodatku folia z logiem 4Freestyle.
Tak, wszystko. Wszystko, wszystko.
I co tu jeszcze mamy?
To jest właśnie świetne, że wszystko jest odziane w te symbole, w te znaki for freestyle.
Chyba to wszystko.
Jest tak wiele gadżetów, upominków, takich mini pierdół, które jednak robią różnicę przy ogólnym wrażeniu, wpływają właśnie na to, że ten odbiór jest tak pozytywny.
Mini pierdoły.
Bo taka mini pierdoła, taki bucik, a ja w Błaszkach na zawodach
Zgubiłeś klucze!
klucze zgubiłem i teraz może tych kluczy już nie zgubię.
Skoro zgubiłeś, to skąd je masz?
To druga para.
Przechytrzyłeś nas wszystkich.
Nie spodziewaliście się tego.
Nie spodziewaliśmy się tego.
No i patrzcie, otwieram sobie, pewnie będę miał problem, bo to się zawsze ciężko zakłada. Ale świetny, właśnie taki gumiasty, fajny bucik.
Gumiasty.
Dokładnie wygląda jak but for freestyle. Świetne. Świetne, świetne, świetne. Jeszcze raz wielkie brawa za takie mini gadżety, bo to, jak wspomniałem, robi różnicę. Teraz nie będę tego zamontowywał, bo co zawsze trzeba tak się nacharować.
Co do butów.
To żebym nie zgubił kluczy.
Buty również mają metkę z 4Freestyle. I są niezwykle lekkie.
W środku wypchane...
Papierkami, które już wyjąłem.
O matko.
Jezu, to jest <laughs> niesamowite.
Ten papier.
O!
To jest najniezwyklejsza rzecz. O tak! Właśnie w niego.
O wiele lepiej. O jest mami.
Właśnie w niego papierowe skurwysyn. Widziałeś ten mem z tym jelonkiem i z tymi liśćmi, tak? No bo
Przejdźmy do czegoś, co jest najważniejsze w tym pudełku.
ten papier.
Mianowicie ten karton.
Ten brązowy środek. Nie, dobra.
Ten kolor jest niesamowity. Ja się znam na rzeczy.
Tak.
Dobra.
Budki.
Butki spadają mi.
Bucioszy.
Rozmiarówka 41, 40.
40.
Jak to ma się do PUM, od razu mówimy.
39 zazwyczaj noszę.
Pół rozmiaru w górę. Ja mam 40,5, mam 41.
Ale najlepiej patrzcie na centymetry wkładki.
Ty masz 39,5?
Nie, 39.
A, no dobra, nieważne.
Wiesz, taki damsko-dziecięcy rozmiar.
Tak.
<laughs>
Arlen Farley.
Buty prezentują się na razie dobrze, dobrze wyglądają, są białe, świecące, ciekawe jak będą po pierwszej grze.
No ale słusznie stwierdziłeś, że na razie dobrze się prezentują, bo niedługo przestaną wyglądać tak, jak wyglądają.
Na razie. Ale chyba najważniejsze jest to, żebyśmy dobrze się w nich czuli.
Ja miałem okazję zobaczyć, jak wyglądają buty Mikołaja po dwóch sesjach gry i to mi zupełnie nie przypomina tego, co jest tutaj. I to jest smutne. To jest największy mankament tego buta, czyli kolor, ale jak mówił Tobias w wywiadzie z nami, którego link również macie teraz na ekranie, tam było coś odnośnie tego, że...
Planuję zrobić nowy kolor.
Ale tam było coś odnośnie tego, że po prostu koszty.
Tak, bo musiał zamówić 1000 butów w jednym kolorze.
Koszty. No.
No i powiedział, że biały jest taki najbardziej neutralny i to jest... Tak naprawdę te buty są na razie na...
Czarny jest najbardziej, no ale no.
No czarny bardziej, ale tak naprawdę to chyba też najtańszy kolor tak naprawdę.
I tak.
Ale te buty są na test i freestylerzy...
Mają je sobie pokolorować.
Nie, <laughs> freestylerzy przekażą Tobiasowi.
Ale na samym początku, jak było przedstawienie tych butów, myślałem, że to będzie właśnie taki ultra turbo czad, że będzie można samemu malować swoje buty i ja tak wow, wow, wow!
Tak. Kolorować. Ale słuchaj, tak naprawdę kto ci broni malować się po butach?
Pewnie nikt mi nie zabroni. Ale nie, zniszczyłbym je.
Tobias powie, tak naprawdę to będą buty dla freestylerów, żeby sprawdzili, wiesz, pierwsze wrażenie, feedback do Tobiasa, ewentualnie coś poprawi i nowe kolory stworzy.
No tak. Nowe kolory albo ewentualnie zmieni coś, co wyszło na minus, albo niezbyt się przyjęło.
Dobra,
I sądzę, że na pewno będzie to podeszwa, bo już niestety my te buty mieliśmy dostać jako jedni z pierwszych, a na YouTubie jest już masa recenzji, oczywiście gorszych niż ta znamienita, wykonana przez Freestyle Bros.
<laughs>
Ale zdążyłem już podsłuchać po prostu, że podeszwa jest śliska i sprawdzimy to i jeszcze wam powiemy.
Tak. No, na ten moment mało wiemy o tych butach, jak się w nich gra, więc co? Czas.
Jedyny raz, kiedy ja miałem je na nodze, to na Super Bowlu, kiedy wszyscy mieli okazję je przymierzyć i sprawdzić przez chwilę, ale nie mieli prawa nawet grać, chociaż sekundę to.
Ja też. Chociaż ja pograłem troszkę. <laughs> Potem Tobias mnie ochrzanił, że nie wolno w tych grać, a Martin Van Louis tam robił sobie Jordany i Tobias mu robił zdjęcia.
Nie przyznawaj się! Ale Jordany to można, wiesz, a poza tym to Martin.
Dobra. Mart. A co? A ja Brzezik.
Tak. A co, Martin?
<laughs> Dobra.
<laughs> To tyle. Na razie.
Przybij buta i do testów. O nie, złamałeś!
Tak. <laughs> 5 miesięcy później.
W ogóle nie sprawdziłem, czy mikrofon działa.
Jak nie działa, to cię zabiję.